Ten boombox. Muszę po cichu nagrywać. Mi nie pozwala nagrywać na YouTube'a. Mam nadzieję, że ten szum nie będzie przeszkadzał. To jest szum akwarium. Ech, więc nie będę musiał muzyki dodawać. No, oczywiście, tutaj sobie pięknie zaczynamy grę. Cyk, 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 cyk. Dlaczego mi moi rodzice nie pozwalają mi nagrywać na YouTube'a? Wiem, jest to sto lat, ale no, no, mm, a, dobra, wychodzą ci, co nie są impostorami. Hajwo, ludzie, jesteście odlotowi. Czy masz trzy zadania w elektryku, jak są? A nie, są cztery. Okej, idziemy do najbardziej niebezpiecznego miejsca. Ja się jak zawsze walam tam, gdzie nie muszę. Gotowo. Jest tutaj. Spadaj. O, dobrze mi się udało nie kliknąć na przycisk. Dobra, zaraz zrobiłem ten task. Diskus. Zobaczmy, co się dzieje na Diskus. Admin. Gdzie? Admin. Napisał admin, a ci się dalej pytają gdzie. Klasku, klasku. Um, ja byłem w Medbayu. Admin? Medbay. Co? Ja podejrzewam różowego. A co? Wiem, ciało. Wiem, że nie piszę, ale ja nie mam podejrzeń. Jak na razie. Chociaż nie wiem, czy ze mną D N K nie był. Um, nie, to chyba brązo... A brązowy nie żyje. To na kogo? Wiem, ja, ja nic nie mówię, bo ja czytam. <laughs> Obok elektryka. Mm, ale skipuję, bo za mało dowodów. Dobra, nie wiem. Ja skipuję, bo za mało dowodów też. Skip. Ja rów. Nie wiem, inni mówią, że różowy czysty, ale ja czasami też grałem i myślałam, że różowy jest czysty. Jakiś inny kolor, a tu się nagle okazuje, że nie jest czysty. I to gubi. Ludzie, to gubi! Ludzie! Po prostu mógł wtedy zabić już i mieć to poczekanie na zabijanie. Poczekanie na zabijanie, ha ha ha.
Tutaj nie powinni zabić, bo to jest najtrudniejsze miejsce do zabijania. Ono praktycznie ten miesza kilka miejsc. Każdy przechodzi tędy, więc to było głupie. A poza tym tam nie ma nawet wenta, żeby się schować. Więc... Okej. Okay. Ja już se zrobiłem, panowie. Ja nie muszę kombinować. Mam jeszcze tylko jedno zadanie w elektryku. I to jest to. I teraz to jest najgorsze zadanie, bo się stoi tuż nad wentem i nawet się nie widzi, czy ktoś wychodzi z went. Aha, e, w sumie genialne zagranie. Fioletowy. Ru... Nie, na, na róża. Czy to jest róż, czy to jest fiolet? To jest chyba fiolet. Super! Super, panowie! Oby to coś nie miało praw autorskich. Czy czegoś innego. Woch. Woch, woch, co? Woch, woch. Nie wiem, czy mnie słyszycie dobrze. Będę musiał to sprawdzić. Jak nie, to będę musiał nagrywać od nowa. Słabo. <clears throat> Bo nagrywam przez telefon. Nie mam mikrofonu, nie mam nic. Oczywiście na razie będę nagrywał w tajemnicy. Więc każde nagranie będzie zjebane. Okej. Mam nadzieję, że mnie słyszycie, bo nie chcę się wydzierać, żeby rodzice nie usłyszeli. Mam nadzieję, że nie usłyszeli. G G. No, dobre G G, bo się zgraliście. Kurde. Mogę mówić kurde, jakby co, mam pozwolenie od rodziców. Chociaż YouTube to YouTube, nie zaakceptuję. Ludzie. G G. Czemu ja tutaj miałem gdzieś odprysk krwi przy tych fotelach? <laughs> Jakby nie wiem, coś stało. Czemu tak robię? To nie przez internet, ja sam tak klikam. Jakby co. Chyba kursor się nagrywa, co nie? Mam nadzieję, że to aż tak nie będzie wam przeszkadzać ten szum. O, fajnie. Fajnie, że ludzie wychodzą. Wszyscy. Dosłownie. Dobra, idziemy sobie może tutaj. cztery, trzy, dwa, jeden. No, cześć. No, cześć.
Dobra. To było szybkie i rozegrane. Chociaż nie wiedziałam, kiedy on zabije.
Masz na coś pomysł? Jakiś konkretny cel?
Super, super, super!
Ze zwrotką zbierzesz na co tylko chcesz. Wystarczy założyć
Nie spadać. Jezu, jak ja nie lubię, kiedy w grach są reklamy. Szczególnie takie z głosem, czy coś w tym stylu. Czy z jakąś muzyką. Prawa autorskie. Panie, a ja jeszcze nie jestem tak dobry w to, te chocki, klocki. Dzięki, dzięki. Pomarańczowy, czy to dzięki, dzięki, he, he, he. To tak. <laughs> Nie wiem, próbuję nagrać film z Among Us, bo pod tamtym filmem powiedziałam, że nagram film z Among Us, następny Among Us. Więc mech. Na tym się wybije, bo jest popularny. O, fajnie. Znowu jesteśmy impostorem. Znowu ludzie wychodzą. Bardzo niefajnie. <coughs> Sorry, że tak klikam, bo to tak przyzwyczajenie, zawodowe zboczenie. Coś w tym stylu. Idziemy zabijać. Let's go, mamy not kill cooldown. Łup. I to jest czysta gra. I to jest czysta gra. Okej, idziemy czekać, aż tutaj nam się pięknie. A, dobra, bo ktoś już tam zasabotował prąd. Łuki! Czekamy, czekamy. Nikt nie idzie do elektryka, bardzo fajnie. A ja bym zamknął elektryk, w razie czego. Człowieku, ludzie. Not funny. Różo... Tak, ja jestem różowy. Czemu ja? Do wody. Zaraz, on mnie zgłosił. Nagle mówił różowy. Do wody. Do wody. I do wody. No nie. E, dlaczego mnie podejrzewa? Może to dlatego, że z nim zlazłem na... Czarny, przecież byłem z stołu, ty śmieciu. Może to dlatego, że byłem z, z nim, zlazłem na dół i nagle tam było zabite ciało? Poza tym nagle się znalazłem z góry, a nie z dołu. Nawet jakbym był z dołu. Ludzie, nie naprawiacie elektryka? Super. A to nie, nawet nie jest elektryk, tylko komunikacja. Fajnie.
Mm. Dobra, to idziemy może zobaczyć, czy nie mamy gdzieś tutaj zadań. Nie wiem, tak możemy powsuwać, bo chyba się wyświetlają nawet jak nie ma tego. A, zapo- zapomniałem, że my jesteśmy impostorem. Dobra, czekamy. Łup. <laughs> Łup. Stał se, stał se, stał se i o, mój robocik. Biedny. A nie, to nie, to tamtego gościa, co go zabiłem, robocik. Aha. Szkoda, że zabiłem tylko jedną. O, cześć żółty. Biedny smutasek. To może reaktor? Chociaż chyba dużo osób właśnie tam jest. Weź, może nie zdążył. To nie zdążył za pierwszym razem, co nie? Gdzie jest w ogóle mój koleżka? Bo ja go nie widziałem jeszcze. O, o, nie zdąż, nie zdążcie. Nie, nie zdążcie na reaktor. Pro, spadaj. <laughs> Spadać. Spadaj. Dobra, tylko jeden idzie. Dobrze, panowie, jest dobrze. A nie jest dobrze. Panowie, mieliście umrzeć. Przyjazny zielony. Haha, no, no, no bardzo przyjazny, bardzo przyjazny. Tak trudno kliknąć, żeby potwierdzić słowo jasno. Zielony. Nie wiem, czy mnie będzie dobrze słychać. Dlaczego, dlaczego czasami przybliżam telefon do swoich ust? Mech. I teraz nie wiem, czy nie będzie za głośno. Jako admin. Jako ło, admin. Sorry. Wiem, nie mały, nie mały. Sorry, zapomniałam o tym, że tutaj nie ma ły. Dodajcie polskie znaki. Ły jest polskim znakiem? Nie pamiętam. Jeżeli ktoś to w ogóle obejrzy, bo pewnie nie, to napiszcie w komentarzach, czy pły to jest polski znak, czy nie. Bo chyba tak. X D. Ktoś coś widział? Dobra, chyba nie. A nie, jednak widzieli. <laughs> Jednak widzieli. Dobrze widzą. Dobrze patrzą. Przegrany. piętnaście minut. Mogę tutaj skończyć ten odcinek. Nara. Dwie tury, obie przegrane. W sumie trzy chyba. Nie wiem, jeszcze sprawdzę na nagraniu. To jest tak głośne, jak zdzicha pierd, kiedy znaży się za dużo fasoli. Nara. No.